A co by Państwo powiedzieli na to, żeby rozpocząć ten program z takim uśmiechem, dobrze? I takim może uśmiechniętym i radosnym akcentem morsa macie tam gdzieś niedaleko, pani burmistrz?
My morsa oczywiście, że mamy. Na ulicy Kościuszki jest nasz taki stały pomnik morsa i, i z, jakby wybudowany został z okazji międzynarodowych zlotów morsów, które w Mielnie się odbywają. I myślę, że ten morsik, który się wczoraj pojawił na naszej mieleńskiej plaży, po prostu przy, przybył tutaj, żeby odwiedzić swojego kolegę.
Ale powiem pani szczerze, to taka wymarzona promocja i wymarzona reklama u progu, prawda, wakacyjnego sezonu, kiedy się w takim radosnym, uśmiechniętym, pozytywnym, bardzo plażowym, wakacyjnym i letnim kontekście mówi o Mielnie. Wymarzona promocja.
Oczywiście, że tak. No to niespodziewana oczywiście była wizyta tego morsa. On zazwyczaj y, y, pojawia się i żyje u wybrzeżach y, Arktyki, ale no stało się, że był wczoraj u nas i, i z nami i budził ogromną sensację <clears throat> naszych gości, turystów. Oczywiście myśmy nie wskazywali, gdzie on się dokładnie znajduje, no żeby to, to nie było zbyt popo-, takie populistyczne i popularne, natomiast zaopiekowały się nim odpowiednie organy, odpowiednie służby, żeby go po prostu ochronić, tak? I jest teraz pod bardzo dobrą opieką.